Odkrywanie duszy. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, kim naprawdę jesteś? Czy czujesz, że żyjesz w zgodzie ze sobą i swoim przeznaczeniem? Czy wiesz, jak połączyć się ze swoją prawdziwą duszą i żyć w harmonii ze wszechświatem? Jeśli tak, to ten artykuł jest dla ciebie. W nim dowiesz się, jak odkryć swoją prawdziwą duszę i żyć w harmonii z wszechświatem. To nie jest trudne, ani skomplikowane. Wystarczy, że zastosujesz kilka prostych kroków, które pomogą ci odblokować swój potencjał i odnaleźć swoje miejsce w kosmosie. Co to jest prawdziwa dusza? Prawdziwa dusza to twoja esencja, twoja najgłębsza istota, która wykracza poza ciało, umysł i emocje. To twoja nieśmiertelna część, która istnieje od zawsze i będzie istnieć wiecznie. To twoja iskra boska, która łączy cię z Bogiem i wszystkim, co istnieje. Prawdziwa dusza nie jest ograniczona przez czas, przestrzeń, ani materię. Ona jest wolna, kreatywna, pełna miłości i mądrości. Ona wie, kim jesteś, czego chcesz i jak tego dokonać. Ona jest twoim najlepszym przyjacielem, przewodnikiem i nauczycielem. Jak odkryć swoją prawdziwą duszę? Odkrycie swojej prawdziwej duszy nie wymaga żadnych specjalnych technik ani narzędzi. Wystarczy, że poświęcisz trochę czasu na zadawanie sobie pytań i słuchanie swojego wewnętrznego głosu. Oto kilka pytań, które mogą ci pomóc. Kim jestem? Jakie są moje wartości, przekonania, marzenia i cele? Co kocham robić? Co sprawia mi przyjemność, satysfakcję i spełnienie? Co mnie inspiruje? Co mnie fascynuje, zachwyca i motywuje? Co mnie wyróżnia? Jakie są moje talenty, umiejętności i mocne strony? Co chcę zmienić? Co mnie nie zadowala, frustruje i blokuje? Co chcę stworzyć? Co chcę dać światu i ludziom? Na te pytania nie ma jednej, poprawnej odpowiedzi. Każdy z nas ma swoją własną prawdę, która może się zmieniać wraz z czasem i doświadczeniem. Ważne jest, żebyś szczerze i odważnie odpowiadał na te pytania, nie zważając na to, co myślą inni, ani na to, co jest możliwe czy niemożliwe. Nie oceniaj, ani nie krytykuj swoich odpowiedzi. Po prostu zaakceptuj je i zapisz je.
Jak żyć w harmonii z wszechświatem? Życie w harmonii z wszechświatem oznacza, że żyjesz w zgodzie ze swoją prawdziwą duszą i z resztą stworzenia. Oznacza to, że żyjesz w sposób autentyczny, świadomy i odpowiedzialny. Oznacza to, że żyjesz w sposób pełen miłości, wdzięczności i szczęścia. Oto kilka wskazówek, jak to zrobić. Słuchaj swojej intuicji. To ona jest twoim bezpośrednim połączeniem ze swoją prawdziwą duszą i z Bogiem. To ona podpowiada ci, co jest dla ciebie najlepsze i co masz robić. Nie ignoruj jej, ani nie tłum jej. Zaufaj jej i podążaj za nią. Medytuj codziennie. Medytacja to doskonały sposób na uspokojenie umysłu, wyciszenie emocji i skupienie się na teraźniejszości. Medytacja pomaga ci nawiązać głębszy kontakt ze swoją prawdziwą duszą i z wszechświatem. Medytacja pomaga ci również uzdrawiać swoje ciało, umysł i duszę. Wyrażaj swoją kreatywność. Twoja kreatywność to wyraz twojej prawdziwej duszy. To ona pozwala ci tworzyć piękne i wartościowe rzeczy. To ona pozwala ci wyrażać siebie i swoje emocje. To ona pozwala ci rozwijać się i uczyć się. Nie ograniczaj swojej kreatywności, ani nie porównuj jej z innymi. Po prostu baw się nią i ciesz się nią. Dziel się swoją miłością. Twoja miłość to największy dar, jaki możesz dać światu i ludziom. To ona łączy cię z innymi i sprawia, że jesteś szczęśliwy. To ona leczy rany i buduje mosty. To ona zmienia świat na lepsze. Nie bój się kochać i być kochanym. Nie bój się pokazywać swojej miłości i odbierać miłości od innych. Nie bój się kochać siebie i akceptować siebie. Bądź wdzięczny za wszystko, co masz. Wdzięczność to klucz do szczęścia i dobrobytu. Wdzięczność pozwala ci docenić to, co masz, zamiast narzekać na to, czego nie masz. Wdzięczność pozwala ci zauważyć dobro, które cię otacza, zamiast skup skupiać na negatywach. Wdzięczność pozwala ci przyciągać do siebie więcej dobra i obfitości. Nie zapominaj o dziękowaniu za wszystko, co masz, za życie, za zdrowie, za rodzinę, za przyjaciół, za pracę, za hobby, za naturę, za słońce, za księżyc, za gwiazdy. Bądź otwarty na nowe możliwości. Życie jest pełne niespodzianek i cudów. Nie ograniczaj się do swojej strefy komfortu, ani do swoich schematów myślowych. Bądź gotowy na zmiany, na wyzwania, na przygody. Bądź ciekawy świata i ludzi.
Bądź skłonny do uczenia się i doświadczania nowych rzeczy. Nie bój się ryzyka, ani błędów. To one są najlepszymi nauczycielami. Żyjąc w harmonii z wszechświatem, żyjesz w harmonii ze sobą i ze swoją prawdziwą duszą. To jest największy dar, jaki możesz sobie dać i dać innym. To jest największa mądrość, jaką możesz osiągnąć i przekazać innym. To jest największe szczęście, jakie możesz poczuć i sprawić innym. Wróżbita Łukasz Wencka.